Cześć Wam, kilka propozycji dzisiaj śniadaniowych do zamrożenia wcześniej. Pierwsze zrobiłam tosty francuskie. Tosty francuskie to jest po prostu jakiś rodzaj chleba maczany w takiej mieszance jajeczno-mlecznej z dodatkiem cynamonu i smażone albo pieczone w piekarniku. A myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, bo możecie zrobić od razu troszkę szybciej więcej sztuk. One są łatwo można łatwo odgrzać. Ja odgrzewam w piekarniku na górnej półce dosłownie na kilka minut. I jest to też taka fajna opcja do lunchboxu dla dziecka albo na śniadanie po prostu do owoców czy do czegoś. No więc w takiej mieszance sobie to mieszacie. A na boku przygotowałam patelnię, smażyłam i kiedy to wszystko wystygło, zapakowałam w swoje worki strunowe. Ktoś mógłby zapytać, czemu tego po prostu nie robić na świeżo. <clears throat> No to problem, powiem Wam, mam taki z czasem problem. Po prostu złapałam się na tym, że bardzo dużo czasu mnie to kosztuje wieczorami przygotowywanie na następny dzień, a rano nie jestem w stanie pomóc. Mąż ogarnia rano dziecko i tak naprawdę często rano go proszę o różne rzeczy, żeby też poogarniał. I wiem, że czasem trudno jest coś fajnego wymyśleć, więc wymyślam po prostu wtedy, kiedy mam jakiś weekend, a później sobie można to łatwo wyjąć i podgrzać. Więc tak, jedną z propozycji to były tosty francuskie, one są bardzo, bardzo fajnie wyszły. A druga rzecz to są kanapki. Pierwszy raz robiłam kanapki, gdzieś podejrzałam na YouTubie, jak dziewczyny robią kanapki i mrożą i uznałam, że to może być super patent u mnie. Po pierwsze, no 10-12 bułek może szybko się zeschnąć, więc na pewno dobrze zamrozić. Wędlina się nie zepsuje, więc masło, wędlina, ser. I cóż, i wieczorem będę po jednej kanapce wyjmować. Nad ranem to już mąż wsadzi jakieś warzywko do środka, typu sałata czy rzodkiewka, ogórek. I będzie gotowe. No taka trochę automatyzacja procesów śniadaniowych <laughs> bym to nazwała. <laughs> Żeby po prostu nie spieszyć się, często o czymś zapominamy. Ostatnio się na tym łapię i dużo jest rzeczy różnych do ogarnięcia i po prostu staram się, w której mogę sferze sobie jakoś tam pomagać. I okazało się, że ta sfera mrożenia bardzo fajnie działa, bo nie muszę się tym martwić, stresować i zawsze coś tam mam, można wyciągnąć. Rano o 5 rano jak wychodzę, po cichu się tam zbieram, to nie muszę nic otwierać, wyjmować, pisać, co zrobić, czego nie robić. Mąż nie musi się denerwować, on jeszcze z psem wychodzi rano, odprowadza dzieciaka, sam się szykuje do pracy, więc i jemu może być ciężko i mi może być ciężko. Mi się nie chce wieczorami już tego robić, już nie mam na to siły, więc wolę sobie po prostu wcześniej to wszystko przygotować, a później tylko wyjmować. No to jest taka trochę próba, bo oprócz tych rzeczy, które Wam pokazuję, robię jeszcze gofry i naleśniki.
I zobaczymy, na ile rzeczywiście to wszystko starczy, bo mamy jeszcze serki białe, jajecznicę, owsiankę, jemy na śniadanie, takie bardzo typowe rzeczy i po prostu będę to traktować trochę tak wymiennie, żeby można też coś do tego lunchboxu dla dziecka złapać szybko. No dobra, to mam kanapki ogarnięte. Tosty z serem żółtym to jest taka u mnie pozycja standardowa. Kupujemy pełnoziarniste pieczywo tostowe i w środku po prostu ser żółty. Zgrzewam to w mojej gofrownicy Dezel. I są bardzo fajne te tosty chrupkie nawet po podgrzaniu później w piekarniku, czyli tak jak wyjmuję tego samego dnia nawet do piekarnika na górną półkę na kilka chwil, to one tak samo są chrupiące i fajny ser się fajnie ciągnie. Więc jak widzicie, ja tu za bardzo nie wymyślam, po prostu ser żółty, trochę keczupu, kromka chleba, bam, zrobione, następne. Ja to później jeszcze kroję na trójkąty, czyli z jednej kanapki mam takie dwa trójkąty. I tak dziecku daję albo taki trójkącik, albo takie dwa trójkąciki, w zależności czy tam ma jeszcze jakiś skyr do szkoły mu daję, czy owoc. No ale umówmy się, te dzieci w szkole też mają dwa obiady, w sensie zupę i drugie danie, więc no mocno głodny nie będzie. Jeżeli dam mu nawet połówkę i kawałek banana, też będzie spoko. Ale to też takie fajne śniadanie, jak mój mąż będzie chciał się pospieszyć z czymś i może sobie szybko wyjąć. Czy wieczorem nie będzie mi się chciało robić jakiejś tam kolacji, ani jemu, on późno kończy pracę, więc przyjdzie też może sobie szybko odgrzać. Więc jest bardzo dużo zalet jakby takiego przygotowania wcześniejszego manufaktury kanapkowej. No te tosty są super, bardzo je lubię. A i później właśnie wsadzam je do tych moich strunowych opakowań, które są podpisane taką zwyczajną taśmą malarską. Używam, ona łatwo odchodzi. A więc na taśmie piszę markerem. Kiedyś używałam jakichś tam naklejek, kupowałam specjalne jakieś tam label, coś tam, a teraz już mi się nie chce i po prostu taśma malarska. Ja jakiś tam marker podpisuję, później to łatwo możecie oderwać, wyrzucić. Więc takie woreczki właśnie czasem jest tak, że wyjmuję na przykład dwie sztuki z takiego woreczka, z powrotem zamykam i do zamrażarki. Nie wyjmuję całości, nie odmrażam od razu wszystkiego, tylko po prostu kilka sztuk, tyle ile chcę wyjmuję. Pamiętamy, że powietrze trzeba wycisnąć, żeby nie zmieniło smaku. No to powietrze zmienia smak. Przepraszam, to mój pies tutaj musi się telepać obok mnie. A powietrze zmienia smak tych mrożonych potraw.
Także słuchajcie, jestem bardzo dumna z tego, co udało mi się zrobić. Wyszło tego naprawdę dużo. Zapakowałam już sobie pół zamrażarki. Tam jeszcze w tych opcjach robiłam gofry, które już kiedyś Wam pokazywałam w filmie, więc nie będę tu umieszczać. Gofry też się bardzo fajnie odgrzewa i szybko w piekarniku. Nie wiem, jak jest z mikrofalówką, bo już 100 lat mikrofalówki nie używałam i szczerze mówiąc nie wiem, czy nie wychodzi guma. Ja podgrzewam w piekarniku na górnej półce tosty, placuszki, gofry, no cokolwiek tam mam. Kilka minut na 200 stopni i załatwiona sprawa. Tutaj wyciskam powietrze, jak widać, i te woreczki zawsze myję taką roztworem octowym. Później do sucha wycieram, one są wielokrotnego użytku. A tu pierwszy raz robiłam takie pancake'i. No nie pierwszy raz pancake'i, ale ogólnie pierwszy raz robiłam tego typu pancake'i z wsadem fajnym, bo kupiłam borówki i taki mini marshmallows, czyli takie małe pianki cukrowe. Powrzucałam to do środka. Fajnie to się przysmażyło. I oczywiście też z taką myślą o zamrożeniu. Wyszły bardzo fajnie. Kiedyś robiłam pancake'i, wiecie co, z kawałkami czekolady, ale wyszła straszna lipa, bo czekolada przyklejała się do patelni i to się bardzo szybko paliło, więc szukałam czegoś, co tam można dorzucić, jednocześnie nie paląc całej kuchni. Więc te pianki całkiem spoko się sprawdziły. Będę próbować jeszcze innych różnych rzeczy. Ja w takich opcjach do zamrożenia wcześniej dosyć często robię takie babeczki jajeczne, takie mafiny wytrawne. Tam szczypiorek, szynka, ser żółty i cała reszta tak trochę jak mafina. Wlewam to i to też bardzo fajnie się sprawdza. Także ja w ogóle polecam wcześniej sobie porobić różne rzeczy. To jest duża oszczędność siły i czasu. I tak naprawdę też trochę prądu i tych wszystkich rzeczy, tak, bo to naraz robicie często i później już w ciągu tygodnia nie trzeba. Tutaj tylko trzeba zainwestować, żeby po prostu dorzucać jakieś fajne rzeczy do tego typu warzywa, owoce. Bo to jednak najlepiej się mrożą te takie węglowodanowe rzeczy. A ja też jakby czujnym okiem sprawdzam, czy ich nie jest za dużo w diecie, więc jak na przykład daję nam gofry jednego dnia, to drugiego dnia staram się na przykład jajecznicę zaplanować, czy tam jajka na twardo, coś takiego białkowego z warzywkami. Często ser biały u nas jemy, bardzo lubimy. No, ale czasem było tak, że nie chciało mi się już nic robić, nie miałam siły i wiecie co, robiłam te wafle ryżowe po prostu z czymś tam i to już mi się znudziło. <laughs> Już powiedziałam koniec, muszę coś pomyśleć. Więc tak, te pancake'i bardzo fajnie wyszły. Muszę jeszcze popróbować trochę innych przepisów pancake'owych i o, to są te boróweczki. Raz mi się udało, że dobre borówki w Lidlu kupiłam.
Bardzo często bywało tak, że o, to są te pianki, że były po prostu kiepskie. W Biedronce u mnie tak jest, że bardzo często warzywa i owoce są zepsute. I tak to wygląda. Całkiem spoko, prawda? Popatrzcie. Pycha. No, niektórzy może by się pokusili o cukier puder, ale powiem Wam, nie, już wystarczy, te pianki są słodkie. I to tyle.